3, 2, 1, start. 5 prawy, 60, nawrót prawy i nawrót lewy, 50, 5 prawy, 250, 5 lewy i 5 prawy, ostrożnie, nawrót lewy, 40, krótki, 7 prawy, 100, 3 prawy i 3 lewy, nie tnij, 50, 7 prawy, długi, 70, 6 lewy, długi, zacisk, 120, nawrót prawy, 30, krótki, 6 lewy, 200, 4 lewy, nie ciąć i 5 prawy, długi, 150, ostrożnie, nawrót prawy i 3 lewy, 50, 5 lewy, 60, 5 prawy, długi, z uwagą, zacisk, ostrożnie, 5 lewy, długi, zacisk, 40, nawrót lewy, 50, 5 prawy, 100, 5 lewy, 70, 3 prawy, 60, 6 prawy, długi, 100, 5 lewy, nie tnij, długi i 5 lewy, hamuj, ostrożnie, prawą, 2 lewy, nawrót prawy, 2 lewy, 200, 5 lewy, długi, 100, 5 prawy, długi, 80, 4 prawy, nie tnij, 100, 4 lewy, długi, nie ciąć, 120, 5 lewy, długi, 100, ostrożnie, 2 lewy, 2 prawy, 120, 5 lewy, 50, 5 prawy, nie tnij i 7 lewy, 300. Ostrożnie, nawrót prawy, 80, 3 lewy, 90. 3 prawy, nie tnij, 90. Nawrót lewy, nie ciąć, 30. 4 lewy, 60. Krótki, 5 prawy, 90. 5 lewy i 4 prawy, długi, zacisk, 250. 5 prawy, 60, 5 lewy, 40, krótki, 6 prawy i ostrożnie, 2 lewy, długi, 30, 3 lewy i nawrót prawy, nie tnij i nawrót lewy, 50, 3 prawy, 80, późno, 2 prawy, 70, 2 lewy, nie ciąć, 80, 2 lewy, nie tnij, ciasny, 60, nawrót prawy, do nawrót lewy, 50, krótki, 5 prawy, nie ciąć, 60, 3 prawy, 120, krótki, 7 lewy, 150, 7 prawy, długi, 150, 3 prawy, 50, 3 lewy, długi, nie ciąć, zacisk, 100, 3 prawy, do nawrót lewy, do mety stop.